Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku, gdzie gramy sobie na mapie ARAM pięć na pięć w Lola na telefonie i tym razem gramy postacią Annie, Anię, ja na nią mówię Ania. Jest to postać, którą miałam już wcześniej przyjemność grania, także nie jest to dla mnie nowa postać. Grałam nią na topie i na supporcie w standardowych rozgrywkach, natomiast chyba Wam jeszcze nie pokazywałam, jak ta postać może funkcjonować i co jesteśmy w stanie nią stworzyć. Dlatego też zdecydowałam się, że po prostu tym razem zagram tą postacią. I tak oto e, mamy tę postać e, w rozgrywce. Początek bardzo szybki, bardzo dynamiczny, nie za wiele się zadziało, bo nadal jest zero zero. Nie byliśmy w stanie my dobić, oni nie byli w stanie nas dobić, także nie udało się, a w tym momencie, tak jak, tak jak pewnie słyszycie, udało się zabić przeciwnika, także, także też ciekawie. Dwa, dwie asysty mamy na trzy kile, które zostały wykonane, także też fajnie udało się coś tam zdziałać mimo wszystko. I udaje się dobić jeszcze, udaje się jeszcze dobić tutaj Fizza i dobijamy jeszcze kolejną postać. Udało się dobić kolejną postać. Chciałam uciec. Ej, klikałam ucieczkę. Klikałam ucieczkę i wy to na pewno widzieliście. To było widać na nagranie. Uciekałam, nie byłam unieruchomiona i nie byłam w stanie mimo to uciec. Fajnie, mamy dwa kile, jeden dead, trzy asysty, także spoko starcik. E, mogliśmy uniknąć tego killa, nie rozumiem, z czego on wynikał totalnie. Natomiast mimo wszystko e, jest to zrozumiałe, że to się gdzieś tam e, pojawiło. E, mamy pomocnika w kwestii misia. On też nam będzie atakował i pomagał. To też jest fajna postać, bo ma właśnie takiego swojego misia, który, który pomaga atakować. Um, on ma dwa tysiące życia z tego, co, z tego, co się orientuję. I tak właśnie gdzieś tam e, wygląda to. Udało się zabić kolejną postać, także spoko. Mm, I na spokojnie sobie tutaj uderzamy Katalinę, czy jak ona się tam nazywa. Udało nam się zestrzelić. Ach, weszliśmy w pułapkę jej właśnie. E, także jeden jeden. My ją trafiliśmy, ona nas, także myślę, że na, na równi w tej sytuacji. Trafiliśmy kolejną postać. Dobijamy teraz e, z wszystkich sił. Czas uciec trochę i dobić na tyle, ile możemy. Oj ty, Fizie. Potrzebuję twojego wsparcia, misiu.
Ech. Ale misiu tam dalej atakuje. Atakował tyle, ile był w stanie. Ale mamy trzy kile i siedem asyst, także też spoko. Misiu też fajnie, bo wszystkie jego ataki, czyli jeżeli zaatakuje, e, i zabije, no to my dostajemy jakby za to, mm, doliczone jest to do naszych e, ataków, także też fajnie. E, I już wracamy sobie do gierki. Na spokojnie ten meczyk jest do wygrania z naszej strony, e, więc, więc myślę, że bezproblemowo, tylko nie możemy popełniać głupich błędów, e, jak na przykład te w tym momencie. E, ale przecież mówię, nie możemy popełniać takich błędów, a popełniamy je. No nie róbcie tego, Boże. Proszę. Proszę was, nie po... No nie. Ale mnie skrzywdziła. Wow. Misiu, idź tam atakować. Skoro ja muszę zginąć, to ty możesz zaatakować. Misiu jest dużym utrudnieniem dla nich, nie? Bo to jest kolejna osoba, która ma dwa tysiące gdzieś tam tego życia, które, mm, które trzeba zabić. Jest łatwiejsza, bo nie atakuje aż tak jak inni, natomiast mimo wszystko zawsze, zawsze mają ten problem, że muszą się tej postaci gdzieś tam pozbyć. Lecimy sobie już teraz na spokojnie, bez nerwów. Trzy kile, trzy dedy, niby wyrównane, natomiast, natomiast nie jest to nic fajnego w takich sytuacjach. I atakujemy sobie tutaj już na spokojnie. Fizz tutaj się do nas dobiera, natomiast udało nam się zabić Fizza. Dołączamy do uleczenia się i lecimy sobie na spokojnie. Już nas lecą. Myślę, że na ten moment nie potrzeba nam. Dobra. I teraz możemy dobić. No nie chciałam tak. Nie chciałam w tą stronę uciec. Błędy, błędy z mojej strony. Duże błędy z mojej strony. Niefajne. E, też e, warto pamiętać, że miś sobie wchodzi na przykład do wieży i jest atakowany. I wtedy, jeżeli my wejdziemy, to i tak my jesteśmy atakowani, więc nie warto, gdy miś jest e, atakować, nie? E, I nie ma na przykład stworków, no bo wtedy to tylko my i wyłącznie obrywamy. E, no nie byłam w stanie już uciec. Tyle, co ich zablokowałam. Natomiast nie byłam w stanie uciec. Nie podoba mi się to, jak, jak rozgrywam ten meczyk. Można było to lepiej, lepiej zorganizować. Bez tych killi, bez tego pierwszego killa, bez tego drugiego. Wszystko szło zrobić bez tego. Natomiast na spokojnie już wracamy do rozgrywki.
I lecimy. Misia już mamy odrodzonego, także możemy, <clears throat> możemy go zaraz wykorzystać do pomocy. E, I tak oto właśnie robimy. E, I czas zaatakować pozostałych. Dobra, e, czas było wykorzystać przybliżenie misia do siebie. E, na tyle, ile było to możliwe, to tyle zrobiliśmy. Dobra, udało nam się zabić przeciwnika. Reszta ma z nich mało życia mimo wszystko, e, więc też jest to dobra opcja na to, żeby gdzieś tam atakować. I tak jak mówiłam, widzicie, dzieje się taka sytuacja, że e, atakujemy i miś potrafi dobić właśnie te postacie. I tak się też w tym momencie stało. E, byliśmy w stanie zaatakować. E, atakujemy tutaj już kolejnego. Dobra, zaatakowali mnie. Jestem w stanie użyć misia. I misiu można sobie tam atakować. Ja teraz nie mogę wejść do wieży, póki on atakuje, bo jeżeli on atakuje po prostu tych, em, tych ludzi, no to po prostu też mamy przypał i trzeba gdzieś tam, e, uważać, żeby nie ucierpieć na tym. Gdybym weszła po prostu w tym samym czasie co misiu do, do wieży, no to bym była tak samo atakowana jak on. E, tego mnie nauczyło, żeby po prostu unikać, e, kontaktu z misiem po prostu przy wieży. Ach, już chciałam iść dalej, a zapomniałam, że on ma wieżę jeszcze. E, dobra, idziemy tutaj pomóc. Uleczmy to, co jesteśmy w stanie. Dobra, udało nam się wspomóc pół towarzyszy. Misia wypuszczamy. I możemy sobie tutaj uleczyć się jednocześnie. I ach, widzicie, to jest to, o czym mówiłam, czyli że misiu atakuje i mi jest zabierane gdzieś tam to życie. Nie jest to opłacalne. Ehm, chodźcie tu. O, dobra. Powinien ten brand, y, cały, y, skorzystać z tego, natomiast nie chciał, więc tak to się właśnie skończyło. Udało nam się zabić kolejnego wroga. Dobijmy Katlinę. Nie wiem, jak ona się tam nazywa dokładnie. Em, I działamy. Nie w tą stronę, znaczy, co ja zaatakowałam w ogóle. To nie było sensu. Ależ mnie dobili ładnie. Nie fajnie. E, cofnę sobie. Nie fajnie mnie dobili. To było niepotrzebne w tej sytuacji. Bardzo niepotrzebny ruch z mojej strony. No ulecz się, ulecz się, jesteś sam. Eee, oni już atakują naszą wieżę. Udało się zabić jeszcze przeciwnika. Mamy pięć killi, pięć deadów i szesnaście asyst. Myślę, że to mimo wszystko spoko, spoko wynik. Yy, prawie że najlepsze, e, z najlepszą ilość punktów mamy jak do tej pory. E, I lecimy sobie z powrotem.
Um, straciliśmy jedną wieżę niestety. No, trudno, zdarza się. E, I lecimy. Co jesteśmy w stanie? E, weszłam w to specjalnie, przecież wiadomo. Wiadomo, że specjalnie w to weszłam. E, oni uciekają, misiu sobie idzie. Zobaczcie, on ma dwa i pół życia, to jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo do zniszczenia takiej postaci mimo wszystko. Oj ty.
Sojusznik pokonany.
Uciekam, żeby się zrespić choć trochę.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Sojusznik pokonany.
I unicestwili nas?
Trzy trupy w drużynie przeciwnej. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
What?
Sojusznik pokonany.
Unicestwili nas chwilę. Nie no, nie poddajemy się, no co wy.
Unicestwieni.
Ja myślę, że zabiją nam jedną wieżę i na tym się skończy na razie, ale kurde. Rozumiecie, że z meczu, który był totalnie na easy do wygrania, w tym momencie staje się on ciężki do wygrania, bo są przy drugiej wieży. Zaraz idą do Nexusa. I niestety nie wiem, czy jesteśmy w stanie się zrespić. Brand jest, będzie w stanie się zaraz zrespić. Zrespi się też kolejna postać i już jesteśmy w stanie atakować. Natomiast czy będziemy w stanie to przetrzymać, żeby ich dobić do y, śmierci, że tak powiem, i żeby móc z nimi spokojnie y, wygrać.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Dobra, udaje nam się.
Przeciwnik pokonany. Trzy trupy.
Czy im się udało naprawdę pobić ich?
Seryjny zabójca.
Dobra.
Koniec serii.
Czy wy jesteście w stanie tutaj wrócić i pomóc mi zaatakować stworki? Bo tu na razie to cały czas mamy atak stworków mimo wszystko. E, dobra. On się zaraz odrodzi i trzeba go szybko jeszcze atakować.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Nie udało się, nie udało się niestety.
Sojusznik pokonany.
Teraz go dobić. No i niestety nie udało się go dobić. Niestety nie udało się go dobić. Eee, dobra. Nasz tam atakuje. Misio. <clears throat> Tyle, ile był w stanie, to tyle zaatakował. Ale spoko. Fajnie, bo gdzieś tam widać ten atak. Wycofajmy się, wycofajmy się, wycofajmy się, proszę was. Uleczmy się. O, ależ mnie zgładzili. Mówiłam, żeby się wycofać.
Seryjnym zabójcą. Koniec serii.
Ach, no i w tym momencie to my przegraliśmy.
Sojusznik pokonany.
Został tylko Brand, znaczy zostało ich dwóch, co prawda, ale na pięciu, który, którzy idą tutaj i nie mają w ogóle skrupułów.
Unicestwieni. Koniec serii.
Jeden został zabity, drugi został zabity.
Dwa trupy.
Co tu się dzieje?
Przeciwnik pokonany.
Dwóch zostało zabitych, zostało trzech u nich. My zanim się zrespimy, to jeszcze dwadzieścia sekund. Znaczy ja, ja to trzynaście, ale inni to po dwadzieścia sekund. Ach, bo czy będziemy w stanie ich pokonać?
Sojusznik pokonany.
Jezus, co tam się dzieje?
Przecież on tam nie ma życia praktycznie, to jest na wykończeniu. Eee... Dobra, ty chroń, misiu. Proszę atakować. Dobra. Miś, misiu już jest. Ehm, I jesteśmy w stanie sobie dalej atakować. Tyle, ile jesteśmy w stanie, tyle trzeba jak najszybciej yy, zrobić. Niestety wygrywaliśmy, natomiast te dwie akcje pokazały, że totalnie przegrywamy. I niestety mamy problem, żeby, żeby z nimi wygrać w tym momencie.
Pokonany. Pokonany.
Eee, dobra. Oj, ty. No chodź tu. No czemu mi nikt nie pomógł wyatakować? Dobra, udało się go dobić.
Przeciwnik został seryjnym
Co tu się dzieje za chaos? Co tu się dzieje? Chodź tu, misiu.
pokonany. Wróg sieje spustoszenie.
Idziemy.
Koniec serii.
Dobra, dobijamy.
Wroga wieża zniszczona.
Udało się unicestwić całą drużynę, więc to jest ten moment, w którym powinniśmy atakować ze wszystkich sił po prostu em, ich, po, ich postacie. Niestety Katarina już, nie wiem jak ona się nazywa tam. E, udało się jej odrodzić, dwóm z ich udało się odrodzić niestety. E, wycofajmy się. E, I teraz e, po prostu zgarnijmy sobie życie. Oni niestety całą drużyną się zrespią, niestety. I to jest dla nas duży minus. Dobra, wrzucamy misia na ich tak.
Zabity.
A, to było, zablokowali mnie i ja uciekłam jeszcze w ich stronę. I, a, nie tak to powinno wyglądać.
Sojusznik pokonany.
Kompletnie nie tak to powinno wyglądać. W tym momencie to my już totalnie przegraliśmy, unicestwili nas i w tym momencie oni mają bezpośrednią drogę do tego, żeby nas zabić.
Sojusznik pokonany. Koniec serii. Unicestwienie.
Myślę, że to już jest bez problemu. Tym razem już im się na bank udało to i tak oto przegrywamy. Ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia. Hej!